Gościem tego podcastu jest doktor habilitowana Aleksandra Rogowska, pracująca w Instytucie Psychologii na Uniwersytecie Opolskim, naukowo zajmująca się synestezją od ponad 20 lat. Stworzyła na przykład test do badania synestezji, do którego został napisany program komputerowy. W badaniach wykorzystała również baterię testów psychologicznych. Wreszcie jest autorką książki podejmującej tematykę synestezji, książka, która zdobyła uznanie nawet na tak prestiżowym uniwersytecie jak Uniwersytet Cambridge. I tam zaproponowano, czy też wprost doprowadzono do wydania tej książki w tamtejszym wydawnictwie. Witam pani doktor. Naszą rozmowę chciałabym może trochę prowokująco rozpocząć od cytatu twórcy, który zapewne poprowadzi nas w kierunku odpowiedzi na pytanie o definiowalność synestezji. Chodzi o wypowiedź Krzysztofa Pendereckiego, który wyraził się w następujący sposób. Zawsze piszę szkic partytury, używając różnych kolorów. Czasem to się zmienia. Kolor jest ważny w pierwszym szkicu, kiedy rysuję sobie muzykę, a potem znajduję dźwięki. Więc w nawiązaniu do tego stwierdzenia naszego wielkiego kompozytora chciałabym zapytać panią, czy to już jest synestezja? Czy wciąż jeszcze nazwiemy takie podejście do tworzenia wsparciem procesu twórczego? W pani wypowiedziach pojawia się taki wątek, że synestezja to ten rodzaj percepcji, który zachodzi niezależnie od woli synestetyka i że synestetyk posiada stałe połączenia międzyzmysłowe. A może możemy mówić o dwóch rodzajach synestezji. O tej prawdziwej, w sensie fizjologicznym, rozumianej jako cecha, i tej, która wykorzystywana jest jako metoda twórcza i źródło inspiracji.
No właśnie, tutaj dochodzimy do sedna sprawy. Synestezja znana jest tak naprawdę, może ona przeżywała swoje chwile renesansu i chwile zapomnienia całkowitego, kiedy wydawało się, że jest to nieprawdziwe zjawisko, że synestezji w ogóle nie ma. Były takie czasy, ale Jeżeli przypomnimy sobie koniec XIX wieku, a może nawet jeszcze wcześniej, XVIII, kiedy był fin de siècle, to wtedy właśnie synestezja po raz pierwszy rozbrzmiewała na ustach wszystkich artystów. Każdy chciał, tak, stała się niezwykle modna.
Stała się modna.
Pod koniec właśnie fin de siècle używał synestezji niemalże we wszystkich dziedzinach sztuki artystycznej, czyli malarze malowali obrazy muzyczne, muzycy grali na błękitną nutę, poeci i osoby, które pisały literaturę piękną, czyli pisarze, prześcigali się również w pisaniu jakichś dzieł, które nawiązywały do kolorów. Pytanie jest takie, czy oni wszyscy mieli synestezję? No raczej nie. Oczywiście na przykład jak sobie przypomnimy wiersz Rimbaud Samogłoski, to można się zastanawiać, czy to była prawdziwa synestezja, czy też Rimbaud pod wpływem narkotyków po prostu miał jakieś wizje, bo okazuje się, że synestezja bardzo często u 1/3 osób nie mających synestezji na co dzień pojawia się pod wpływem właśnie narkotyków, głównie halucynogennych.
Może nawet różnego rodzaju leków, prawda?
I różnego rodzaju leków, środków głównie pobudzających, bo już słyszałam doniesienia naukowe o tym, że wywołano synestezję pod wpływem amfetaminy u niektórych osób i niektórzy artyści chętnie korzystali z tego dodatku, żeby wspomagać proces twórczy, szczególnie jeżeli niezbyt dobrze im się powodziło w danym jakimś tam okresie życia. No i teraz pytanie znowu, wracamy. Czy to była synestezja? Jeżeli rozgraniczymy te dwa rodzaje synestezji, bo jest ich bardzo wiele, czyli tak jak zostało to na początku powiedziane, pierwsza to jest ta synestezja rozumiana jako cecha, jako zjawisko psychologiczne, w którym osoba z synestezją, ona się nazywa synestetykiem, przeżywa synestezję na co dzień.
Mhm.
Ona nawet nie wie, ta osoba, że jest synestetykiem. Najczęściej jest to nieświadome. Czasami się uświadamia to w sytuacjach takich codziennych, życiowych, gdy na przykład ktoś mówi, zagraj to na niebiesko. I wtedy wszyscy się dziwią, jak to na niebiesko, w ogóle jak można grać na niebiesko. <laughs> Nagle okazuje się, że ta osoba właśnie przyznaje się, że ona ma synestezję i że tonacja na przykład G-dur jest u niej niebieska i że jeżeli gra się ten utwór, to trzeba bardziej niebiesko grać niż...
To są stwierdzenia bardzo pobudzające wyobraźnię.
<laughs> Tak.
Prawdę mówiąc, mam takie małe déjà vu z okresu kształcenia jeszcze w liceum muzycznym i pamiętam to do dzisiaj, że jeden z nauczycieli, No, było to na przedmiocie kształcenia słuchu.
Aha.
Pytał nas, w jakim kolorze widzisz tę tonację. To jest chyba piękny kierunek, właśnie jakby stymulujący rozwój wyobraźni.
No więc właśnie i jeżeli pomyślimy sobie o tym, że rzeczywiście muzyka może mieć kolor, to wywoływanie tego koloru u osoby, która synestezji nie ma, będzie trudne. Oczywiście dzisiaj na przykład ta osoba będzie miała skojarzenie tonacji G-dur z niebieskim, jutro zielonym, a pojutrze pomarańczowym, bo po prostu to będzie zależało na przykład od jej nastroju. Jak jest wesoła, to ma wesołe kolory, jak jest smutna, to smutne.
Mhm.
Natomiast u synestetyka jest tak, że zawsze pierwotnym wskaźnikiem danego dźwięku jest kolor. Czyli synestetyk najpierw jak słyszy dźwięk, to jednocześnie widzi kolor, a następnie dopiero jest w stanie rozpoznać nazwę dźwięku, czyli na przykład mówi tak, aha, to jest G, bo u mnie G jest niebieskie. Czyli widzi najpierw kolor niebieski, a potem dopiero stwierdza, jaka to jest tonacja, bo oczywiście już nauczył się przez długie lata kształcenia muzycznego tego rozróżnienia.
Mhm.
No i teraz pytanie, czy Penderecki ma synestezję? Czy używa synestezji jako właśnie tego środka wyrazu artystycznego? Tego nie wiemy. Trzeba by było zapytać artystę.
No właśnie.
Być może, że on właśnie tworzy swoje dzieła na zasadzie budowania jak gdyby kolorami takich ogólnych zarysów.
Mhm.
No czyli po prostu kolorami tworzy coś w rodzaju przestrzeni muzycznej, tak jak się tworzy przestrzeń na obrazie. Kolory muszą być zrównoważone, albo właśnie dynamiczne, może być ich dużo lub są w jednej tonacji. Jeżeli artysta ma taki pomysł na dzieło muzyczne, że jak gdyby używa, odwołuje się do plastyki, do przestrzeni, do koloru, do kształtu, no to oczywiście mówimy wtedy o synestezji tej słabej, bo właśnie jest taka teoria, która mówi o tym, że synestezja dzieli się na słabą i silną. Silna to jest ta, która występuje codziennie, niezależnie od woli osoby, która ma synestezję, automatycznie. Tak jak powiedziałam, no, synestetyk nie może się jednego dnia obudzić i powiedzieć, od dzisiaj nie będę słyszeć w kolorach. No gdyby nawet tak powiedział, <laughs> nic z tego nie wyjdzie, bo po prostu on będzie miał tą synestezję przez całe życie. Natomiast i zawsze ten sam dźwięk będzie wywoływał u niego ten sam kolor, czyli na przykład właśnie to G zawsze będzie niebieskie. Ono się może zmieniać w ciągu życia. Na przykład w starszych latach być może będzie bardziej wypłowiały ten kolor, albo ciemniejszy, albo brudniejszy niż w młodości, ale to zawsze będzie niebieski, odcień niebieskiego. Natomiast ta synestezja słaba operuje skojarzeniami międzymodalnymi.
Nam się wydaje, że synestezja jest czymś takim niezwykłym. A tu się okazuje, że wszyscy ludzie na całym świecie przyporządkowują wysokości dźwięków w podobny sposób. Im wyższy dźwięk, tym kolor jest jaśniejszy czy ciemniejszy? Zapytam panią.
Im wyższy, tym jaśniejszy.
No i to <laughs> tak.
Jest to coś naturalnego, oczywiście.
I wszyscy ludzie na całym świecie tak odpowiadają. A gdybyśmy się tak zastanowili, dlaczego? No przecież to nie ma sensu.
Skojarzenie z częstotliwością dźwięku. No, prawda jest taka, że rzeczywiście w świadomości społecznej temat kolorystyki w takim rozumieniu, o jakim rozmawiamy dzisiaj, pozostaje gdzieś na peryferiach. Jest taką ziemią trochę niczyją. Po prostu o tym nie mówimy. Nie mówimy tak, że nie pojawia się to w procesie kształcenia, nawet kształcenia artystycznego, jako pewien element budzenia wrażliwości. Poniekąd to prowadzi nas do kolejnego pytania. Czy synestezji można się nauczyć? Bo wspominała Pani w naszej rozmowie telefonicznej kilka dni temu, przywoływała Pani przykład Oliviera Messiaena, który po prostu zauroczony doświadczeniem swojego przyjaciela pewnego dnia postanowił się, mówię oczywiście symbolicznie, nauczyć się bycia synestetykiem i podobno mu się to udało. Nie należy oczywiście takiemu, nikt tego nie zweryfikował, bo wtedy to nie było możliwe, mam na myśli owe dostępne już dzisiaj metody naukowe, ale przecież wypada wierzyć Olivierowi Messiaenowi, poza tym mamy jego wspaniałą twórczość. Więc tak, czy można się nauczyć, czy do tego wymagane są, musi jednak osoba, której to dotyczy, musi ona mieć jednak jakieś szczególne predyspozycje, a może jest to uwarunkowane genetycznie.
Mhm. No tak, tutaj właśnie są poruszone różne obszary, w których prowadzone są badania. Może zacznijmy od tej genetyki. Rzeczywiście jest tak, że częściej osoba z synestezją pojawia się w rodzinie, gdzie wcześniej już byli synestetycy. Czyli na przykład jeżeli ktoś ma synestezję, to jest bardzo prawdopodobne, że jego siostra lub brat, jego dziadek lub wujek, lub mama <laughs> lub ciocia też ma synestezję.
I zapewne w rozmowach rodzinnych pojawiał się temat synestezji.
Choć niekoniecznie, bo nie wszyscy, tak jak powiedziałam, sobie zdają z tego sprawę, że są synestetykami. Aczkolwiek jak się przeprowadza wywiad, ja tak czasami próbowałam się dowiedzieć, czy badane przeze mnie osoby, u których stwierdziłam synestezję, mają też w rodzinach kogoś z synestezją. One po raz pierwszy w życiu prowadziły taką rozmowę na przykład z mamą albo babcią. I babcia ku zdumieniu własnemu, bo też nie wiedziała, że ma synestezję, stwierdza, że no tak, no to jest oczywiste, że na przykład litery alfabetu mają swoje kolory.
I wtedy dochodzi do konfrontacji, to czyli A jest czerwone, no nie, A jest żółte.
Mhm.
No i co się okazuje, że chociaż synestezja pojawia się w rodzinach i może nawet dotyczyć tego samego typu, czyli na przykład grafem kolor. To znaczy, że na przykład litery alfabetu kojarzone są, każda litera ma swój kolor odrębny. To nie ma czegoś takiego, że w tej rodzinie, u wszystkich synestetyków z tej rodziny A jest czerwone, a G jest niebieskie. Nie. U każdego z nich to będą zupełnie inne kolory. Czyli można powiedzieć, że każdy człowiek ma swój własny alfabet kolorów.
Jest indywidualnością, tak.
Tak. I chociaż to jest ciekawe, że właśnie jak gdyby ta synestezja pojawia się w rodzinie, to teraz pytanie jest takie, no to dlaczego też czasami się pojawia tam, gdzie tych synestetyków nie było wcześniej, prawda? Czyli chociaż jest to cecha, która jest na pewno jakoś wzmacniana genetycznie, to nie mamy do końca dowodów, które by wskazywały na to, co tak naprawdę synestetyk dziedziczy. Czy jakieś skłonności, na przykład niezwykłą wyobraźnię, albo genialną pamięć, wybitną pamięć, po prostu doskonałą pamięć. Takie zdolności ma i one ułatwiają jak gdyby rozwój synestezji, czy też istnieje jakiś gen odpowiedzialny za synestezję.
Mhm. Mhm.
To się wydaje mało prawdopodobne, że istnieje taki gen związany z synestezją. Raczej chodzi tutaj właśnie o ułatwienie procesu jak gdyby przekładania na przykład dźwięków na kolory, ale to dzieje się spontanicznie. Czyli tak, zazwyczaj dzieci nie mają świadomości, w którym momencie zaczęła się ich synestezja. Gdy pytamy synestetyków, od kiedy masz synestezję, oni odpowiadają, zawsze ją miałem. No oczywiście niemożliwe jest, żeby ktoś zawsze miał na przykład kolorowy alfabet, no bo w wieku powiedzmy 1,5 roku jeszcze nie wiedział o tym, że w ogóle istnieje coś takiego jak
Mhm. Mhm. I istnieją, istnieją też teorie, że jest to jakby, można traktować synestezję za rodzaj zaburzenia neurologicznego, a z drugiej strony jest to oczywiście na jednym biegunie, tak, a na drugim mamy to, o czym powiedziała Pani wcześniej, że jest to pewnego rodzaju syndrom wyjątkowy, przypisany zdolności niektórym jednostkom, który rozszerza ich świadomość,
zdolności. Nie zgadzam się, tak, absolutnie nie zgadzam się na stwierdzenie, że synestezja jest zaburzeniem.
rozwija wyobraźnię. Mhm.
Ona nie jest żadnym zaburzeniem.
Mhm. Mhm.
I na dzień dzisiejszy nikt z psychologów by tego nie potwierdził. Dlaczego?
Mhm.
Zaburzenie wiąże się z jakimś rodzajem patologii, upośledzenia. Osoba, która doświadcza synestezji, nigdy nie stwierdza, że z tego powodu cierpi, że jest jej źle, że jest jej gorzej, że ma na przykład gorsze postrzeganie. Wręcz przeciwnie. Synestetycy mają tak wybitną pamięć, że potrafią zapamiętywać rzeczy, o których przeciętnemu człowiekowi się nawet nie śniło.
Był taki jeden przypadek w historii ludzkości, nazywał się Szereszewski. Był opisywany w książce Aleksandra Lurii i ten człowiek miał nieograniczoną pamięć pod względem pojemności, czyli mógł zapamiętywać niezwykłe bity informacji, a oprócz tego ten człowiek również miał pamięć nieograniczoną pod względem czasu trwania.
I był synestetykiem, tak?
To znaczy po 15 latach, gdy na przykład, dokładnie, przez 15 lat Luria prowadził badania, co jakiś czas zapisywał sobie w swoim notatniku, bo oczywiście nie miał takiej pamięci jak Szereszewski, więc zapisywał sobie coś tam z rozmowy z Szereszewskim. Po 15 latach wrócił do którejś z tych rozmów pierwszych i zapytał się, a co się działo na przykład 12 maja 1943 roku? I wystarczyło, że Szereszewski się przez chwilę zastanowił, a następnie odpowiadał i dokładnie słowo po słowie przedstawiał, co mówił Luria, co on odpowiadał, co się działo, jaka była pogoda, jak był ubrany.
Genialna umiejętność odtworzenia pewnych zdarzeń w przeszłości. No to coś wyjątkowego.
Tak, więc ta pamięć była zdecydowanie osiągnięciem związanym z synestezją. To stwierdził również Luria, on był neurologiem. I zostało to potwierdzone, że generalnie synestetycy we wszystkich badaniach, to się potwierdza, naukowych, mają lepszą pamięć niż przeciętny człowiek i lepszą wyobraźnię. To są dwie cechy, które na pewno wyróżniają synestetyków. No i dzięki temu, że oni mają taką świetną pamięć, no to po prostu lepiej sobie często radzą w takich różnych dziedzinach jak medycyna, właśnie jak prawo, jak matematyka, bo są synestetycy, którzy liczby kojarzą z kolorami. Niektórzy mają tak niezwykłe zdolności właśnie jak na przykład Daniel Tammet. Jego książka została również przetłumaczona na język polski, zachęcam do jej przeczytania. Urodziłem się pewnego błękitnego dnia. Taki jest tytuł książki. I on opisuje swoją synestezję liczbową. Każda liczba u niego jest skojarzona z pewnym miejscem w przestrzeni oraz kolorem. Więc on widzi liczby tak jakby widział pewne góry, wzniesienia, doliny, taki krajobraz kolorowy. I wystarczy, że na przykład zapytamy się go, a ile jest 354 pomnożone przez 17 278. Dla przeciętnego człowieka dokonanie tej operacji jest niemożliwe. A w każdym razie na pewno wymagałoby wielu ćwiczeń i czasu, żeby poświęcić na to, żeby nauczyć się w ten sposób mnożyć. Tammet w ciągu ułamka sekundy widzi tą liczbę właśnie w tej przestrzeni kolorów i kształtów, odnajduje ją i od razu daje wynik.
No jest to rzeczywiście niezwykłe.
No jest to fascynujące, tak?
Dla niego najpiękniejsza jest liczba pi. Tak, liczba pi jest najpiękniejsza, jak uważa, i ma najwięcej kolorów i w ogóle jest najświetniejsza. I wydaje się, że synestezja właśnie łączy się z takimi niezwykłymi zdolnościami.
Może jeszcze na zakończenie, pani doktor, jeszcze jedno pytanie nawiązujące do sposobu diagnozowania tego, czy jest się synestetykiem, czy nie. Mam na myśli już zdobycze dzisiejszej nauki, medycyny. Wspominałam wcześniej o testach, które pani
Stworzyła właściwie
przeprowadzała i przeprowadzała pani, stworzyła i przeprowadzała pani tego rodzaju badania na studentach. Czytałam o tym trochę na ten temat. No i jak to właśnie jest, że można zweryfikować, czy ktoś synestetykiem jest, czy nie jest, jaki jest ten moment styku pomiędzy stwierdzeniem a faktem.
tak zwana złota metoda do badania synestezji polega na dwukrotnym przeprowadzeniu testu z odstępem czasu około miesiąca. Czyli tak, na przykład jeżeli ktoś twierdzi, że widzi kolory cyfr, to pytamy się go raz. Ma nam opowiedzieć, jakie kolory są związane z każdą z cyfr, czyli na przykład 1 żółte, 2 czerwone, 3 oliwkowo-zielone. I on opowiada dokładnie o tych kolorach i następnie za około 3-4 tygodnie pytamy go znowu. Jeżeli podaje dokładnie te same kolory, to jest wielce prawdopodobne, że rzeczywiście ma synestezję. Ale jeżeli podaje zupełnie inne kolory, bo mu się po prostu inaczej tego dnia skojarzyły, tak, to oznacza, że synestetykiem raczej nie jest, chociaż właśnie w sposób taki naturalny, jak większość ludzi uważa, że można by było przypisać każdej cyfrze jakiś kolor.
To jest to jego stan ducha w danym dniu, tak?
Czyli testem, który bada autentyczną synestezję, jest przede wszystkim test na stałość skojarzeń, tak to się nazywa. Jeżeli ktoś, tak jak powiedziałam, przez całe życie widzi dany dźwięk albo kojarzy daną literę z danym kolorem, to to będzie przez całe życie od młodości najwcześniejszej po najpóźniejszą starość.
No cóż, dziękuję za rozmowę. Tak naprawdę to ona mogła dopiero rozbudzić nasz apetyt aby wejść głębiej w temat synestezji. Tym bardziej, że jak już powiedziałyśmy wcześniej, w świadomości społecznej ten temat w zasadzie nie jest obecny, a mógłby być bardzo kreatywną rzeczywistością.
Ten podcast łączymy z zapowiedzią pierwszego koncertu w ramach festiwalu KaToNacje. Artyści zaproszeni do projektu stanęli przed nie lada wyzwaniem i próbą wejścia w świat synestetyków. Ich zadaniem było wybranie programu swojego występu w oparciu o przydzielony im kolor. Na dodatek nie wybrali go sami, ale został im przypisany przez odbiorców. Krótko o wykonawcach. Adam i Anna Krzeszowcowie tworzą nie tylko duet małżeński, ale również artystyczny. To absolwenci Akademii Muzycznej imienia Karola Szymanowskiego, artyści utytułowani i znani szeroko nie tylko na Śląsku, ale w całej Polsce. Artyści prowadzący bardzo zróżnicowaną pod względem aktywności muzycznych działalność. Co ciekawe, są zarówno muzykami orkiestr, ale równie ważna jest dla nich kameralistyka. Działają w różnych formacjach kameralnych. Jako duet występują wspólnie od 2010 roku. Mogą pochwalić się kilkoma sukcesami w postaci nagród na konkursach w Polsce, we Włoszech, bodajże w Padwie i na Malcie. Tyle w dużym skrócie o bohaterach pierwszego koncertu Katonacji. Szczegółowe informacje na temat projektu, na temat harmonogramu koncertów, na temat wszystkich wydarzeń, które będą odbywać się w ramach Katonacji, można uzyskać spoglądając na stronę internetową poświęconą projektowi. A teraz zapowiedź. Anna i Adam Krzeszowcowie takiej zapowiedzi chyba jeszcze nie mieli przed swoim występem. Wystąpią w tonacji szmaragdowej. To właśnie ten niezwykły, trochę tajemniczy, zarazem budzący niejednoznaczne skojarzenia kolor został im przypisany. Mówi się o nim czasem, że to zniewalająca zieleń, zieleń z delikatną domieszką koloru niebieskiego. Przymiotów i skojarzeń kierowanych w stronę szmaragdu jest naprawdę wiele. Dodajmy, że zapytani o barwne słyszenie stwierdzili, że nie są synestetykami, a więc znaleźli się poniekąd w niekomfortowej sytuacji. Zjawisko synestezji potraktowali więc jako bodziec do uruchomienia swojej bogatej artystycznej wyobraźni. Jak przekazali mi w rozmowie, kluczem do podjęcia decyzji o wyborze repertuaru stały się wielorakie skojarzenia kolorystyczne nawiązujące do bogactwa odcieni szmaragdu, do jego niepowtarzalnej barwy. Wybrali do swojego występu następujące kompozycje. Podam może ich argumentację, dlaczego tak uczynili. Kompozycja pierwsza to jest utwór Camilla Saint-Saënsa, pierwsza część sonaty wiolonczelowej c-moll op. 32 nr 1.
Komentarz był taki. Głębię koloru szmaragdowego można porównać do płynącej w tym utworze muzyki, która ukazuje głębię brzmienia wiolonczeli, jej ciemną i szlachetną barwę. Utwór drugi, Robert Schumann, Fünf Stücke in Volkston. W tym przypadku artyści odwołali się do subtelności barwy szmaragdu, która stanowi paralelę dla schumannowskiego wyrafinowania, poetyckości, liryzmu. Trzecia kompozycja, Leoš Janáček, Pohádka, czyli bajka na wiolonczele i fortepian. Znów wszystkie kompozycje oryginalnie zostały napisane na taki właśnie skład wykonawczy. I tutaj padło bardzo ciekawe skojarzenie. Szmaragd to kolor królewski. Można jeszcze do tego dodać, że słowo smaragdos znaczy tyle, co zielony klejnot. I ostatni utwór, zaproponowany przez Adama i Annę Krzeszowców w ramach swojego katonacyjnego występu, Gaspar Cassadó i Taniec Zielonego z Diabła. I wreszcie po raz pierwszy w tytule pojawia się nazwa koloru. Można by skomentować. W tym przypadku skojarzenie jest adekwatne do nazwy koloru zawartego w tytule. Dodajmy, że chodziło o tancerkę w zielonej sukni, którą zauroczył się kompozytor i która go z pewnością zainspirowała do napisania tej wspaniałej, pięknej, wirtuozowskiej miniatury wiolonczelowej. No i tyle artyści. Tak. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję za zaproszenie mnie na KaToNacje i jestem zachwycona w ogóle pomysłem, żeby synestezję promować właśnie poprzez sztukę, ponieważ synestezja jest dla artystów.
No, cała przyjemność po mojej stronie.
Najwięcej artystów znajdziemy z synestezją, dużo więcej niż w tak zwanej populacji generalnej, czyli częściej synestezja występuje wśród artystów. I synestezja po prostu podkreśla wyraz artystyczny, dodaje nowych jakości do przeżycia artystycznego, do przeżycia również do odbioru muzyki. I jestem przekonana, że ta inspiracja będzie miała jakieś kolejne odsłony, że znajdą się artyści, którzy będą również chcieli przekazać swoje odczucia poprzez nie tylko dźwięk, ale również kolor.
Kto jak nie artyści mieliby się synestezją zajmować i na jej temat snuć refleksję. Życzymy im, aby jak najbardziej pobudzali swoją wyobraźnię, wyobrażając sobie kolory.
Wyobraźnię. Właśnie tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.